Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj zapowiada się na vloga z wyjazdu do L A. Ja się mega, mega jaram. Jeśli dzisiaj się nie popłaczę, to będzie jakiś cud, ponieważ te miejsca są, no, takie wspomnienia wywołują jakby a w G T A wiele razy ten znak tutaj przywaliłam przy tym zakręcie e, do wjazdu tego, do tego mostu, więc jakby e, I'm die. Dzisiaj umie, um, umrę chyba. Właśnie ten wjazd tutaj to był właśnie ten wjazd do tego głównego jakby mostu Santa Monica, e, do tego, e, tam jest to takie wesołe miasteczko, o Molo, Molo to się nazywa, więc <laughs> Nela mi przeszkadzała.
Molo.
Hej, cieszysz się?
No.
Jesus. No i też pójdziemy pod znak e, Hollywood, więc dzisiaj taki vlog e, zwiedzania e, Los Angeles, więc zostańcie koniecznie ze mną. Um, ja się mega, mega cieszę. No i co, w sumie jestem tutaj pierwszy raz, nie licząc tego, że z lotniska, że z lotniska tutaj właśnie mnie rodzice odebrali, bo to było właśnie lotnisko z tego Los Angeles, e, ale było ciemno, nic nie widziałam, więc w sumie takie pierwsze zwiedzania dzisiaj.
Mama, ja też chcę. Cieszysz się? Super. Jaki hotelek, zobacz no.
O wow! Kochani, już udało się zaparkować. Przede mną jest właśnie e, słynne tutaj molo. Idziemy właśnie na um, tą kolejkę. No w ogóle ta kolejka jest też odwzorowana jeden do jeden. Nie jest taka górka na początku. Ja zawsze tak robiłam kamerą specjalnie, żeby było tak góra na dół. Ja to tak się kamerą robiło, nie?
No, no, że trzy D.
Napiszcie, kochani, czy są to jacyś fani G T A, czy graliście, bo u mnie to jest całe dzieciństwo, dużo osób może nie wiedzieć, ale bardzo dużo grałam, więc ja się mega jaram i tak, idziemy. Kochani, więc my już jesteśmy po przejażdżce e, tą kolejką popularną właśnie e, i było mega, mega fajnie, dosłownie jak później oglądałam nagranie, które po kryjomu udało mi się e, zrobić, e, to dosłownie jak to oglądałam, czułam się, jakbym grała w grę normalnie w G T A, więc jakby jest czat, teraz jakby sobie stoimy tutaj, jest jakaś muzyka, więc mam nadzieję, że nie zbanują. Um, ale tak, rodzice teraz, mama poszła jeszcze raz na kolejkę, w sensie, bo ona nie była, bo ja byłam z tatą, tata poszedł z Nelką, tutaj jest taki e, pokój gier, e, no a ja sobie jeszcze chilluję, wam pokazuję piękne widoczki, naprawdę jest tu cudownie. Zaraz idziemy też pod znak Hollywood, ja się tam chyba popłaczę, serio, prawie tutaj się poryczałam, ale naprawdę po prostu to są takie emocje, jest tu cudownie naprawdę. E, myślałam, że właśnie będzie tak właśnie przeludnienie, że będzie tak, że nie będzie takiego vibe'u, a tu jest taki vibe, że ja cię nie mogę, serio. E, więc naprawdę jest świetnie, jakieś tam cały czas szybowce latają, więc O M G.
Wpadajcie też na mojego Instagrama, bo ostatnio jestem tam dosyć bardzo aktywna i, i również wlecą super fotki stąd. Właśnie to mam nie wiem skąd, ale ja to kojarzę, więc robimy test. Jagodowe, ale dobre.
Daj tata ci nasypię na rączkę. Daj tak.
Nelcia, ściszysz troszkę. Boże. W ogóle, no takie super zdjęcia. Ehm, zdjęcia też są super pamiątki i uwielbiam je stawiać na Insta, po prostu się dzielić nimi, um, więc koniecznie sprawdzajcie i też teraz jestem mega aktywna na story, jestem z siebie dumna, serio. E, I też zauważyłam, że dużo osób mi właśnie, ja zawsze odczytuję D M, ja mam wszystko zawsze odczytane, nie zawsze odpiszę, e, ale jeśli są takie dłuższe właśnie...
Albert Einstein. Mural, zobacz.
Co?
No.
No nieźle. Mieliśmy iść jeszcze pod posąg, nie?
Tu co myślisz? No.
Mówiłeś? Te posągi. Um, no więc kilka jeszcze atrakcji przed nami i co do tych D M-ów, to oczywiście możecie mi pisać. E, zawsze na miło, po, na miło jakieś wiadomości często lajkuję, więc jeśli chcecie coś...
O, szeryfy mają przerwę, zobacz. Coca-Cola, hamburgerek.
<laughs> Myślałam, że z donatem będą. <laughs> No, więc idziemy na Venice Beach! Let's go! Kochani, my już wracamy i nasz kolejny przystanek to, uwaga, będzie za pół godziny, em, czyli znak Hollywood, więc, e, więc tak, nie mogę się doczekać. Myślę, że też chwilkę tylko staniemy, porobimy jakieś zdjęcia, ale już dzisiaj bardzo, bardzo chcieliśmy go zobaczyć, więc, em, więc tak. E, ogólnie też jak byliśmy na tym molo, to też zrobiliśmy małe zakupy, ale takie malutkie. Kupiliśmy e, dwie takie pocztówki, jedna taka, rodzice sobie wybrali, a mi się podobała, a mi się spodobała ta. Wygląda jak rejestracja, że Los Angeles. Um, więc taki też jest tutaj Road e, sześćdziesiąt sześć jakby, więc, więc fajne zakupki. Jeszcze mamy magnes. Taki malutki magnes. Też fajne. Wszystko tu jest Hollywood, palmy, plaża, więc na razie takie zakupki. Patrzyłam też sobie czapkę, ale taka jedna jokerka po trzydzieści dolców było. W sensie nie tak źle jak na takie mega turystyczne i w ogóle miejsce, ale jednak przypomniało się, że nie noszę za bardzo jokerek, więc jakby um, jak się jedzie, jak się podoba, skupiony na jeździe.
Dobrze się prowadzi po Los Angeles, no ale nie jest okej.
Fajnie się tu jedzie, nie? Takie duże są te ulice, Prawie jak autostrady to są takie, ale autostrady, więc fajnie się szybko w miarę jedzie, ale i tak są korki, wiadomo, takie centrum, więc mieliśmy też jechać do Alei Gwiazd, ale myślę, że to już na kolejny raz sobie zostawimy.
No, nie najgorzej. No tu taka jest autostrada.
Widzimy się przy Hollywood. Kochani, widzimy, widzicie, co to jest? Zjazd do Universal City, City, czyli jakby tutaj jest obok ten cały Universal, tam był zamek Hogwartu, Jezus, terenie, o, widać minionka. E, może będziemy jeszcze przyjeżdżać, please. O, chyba może teraz. Um, chciałabym mega zwiedzić to miejsce. Serio. Już jedno marzenie spełniłam, mam nadzieję, że to też się spełni. E, nie widać go teraz. O wow, ale widać tak jakieś kolorowe te budynki. Jak będzie, to wam pokażę. Kochani, mam jedną kreskę baterii, ale ogólnie jesteśmy już przy, przy znaku Hollywood i szukamy od kurczę kilkunastu minut e, miejsca, bo naprawdę ten parking jest ogólnie, jeździ się taką wąską, wąską dróżką i się szuka parking, parkingu, więc ogólnie już widziałam znak. Jest moja pierwsza, e, pierwsza reakcja wyglądała coś takiego, że dosłownie, dosłownie tak. I buzia mi się nie chciała zamknąć, więc jakby szok. Przepięknie to wygląda w realu. E, chcę być sobie właśnie stanąć już na chwilę i porobić jakieś zdjęcia, ale no jest bardzo ciężko, więc zobaczymy, zobaczymy.
Może staniemy na chwilę, poczekaj.
Dawaj, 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 nic nie jedzie. Hej, kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj taki vlog fajny z uh, wypadu z dziewczynami. E, one nie chcą się pokazywać, bo...
Dobra.
No dobra, o, znowu.
Cześć!
<laughs> Dobra. E, I ogólnie e, Nadia troszeczkę ogarnia tutaj miasto i pokaże nam jakieś może fajne sklepy. Do, mówię, do Forever twenty-one.
twenty-one.
twenty-one. Ja jeszcze tam nie byłam, to jest dość, dość popularny sklep, o nim słyszałam, więc też tam pójdziemy. E, no i co? E, zapraszam was do oglądania, później też wam wstawię wstawkę z meczu, bo dzisiaj e, tydzień temu był, ale jeszcze wam nie wstawiłam, więc wam wstawię. I jeszcze dzisiaj jest mecz w ogóle, więc znowu e, może was też zabiorę i tak, zapraszam do oglądania. Yeah! Kochani, dotarliśmy do galerii i w ogóle pierwszy raz ja jestem w takiej zamkniętej galerii. Um, jakby tutaj są mniej spotykane niż w Polsce, jakby, więc jesteśmy, widzę Starbucka, więc może pójdziemy na kawę czy coś, ale jesteśmy ogólnie głodni, bo dzisiaj kończyliśmy lekcję o dwunastej, um, więc też nie było lunchu, bo były skrócone lekcje po trzydzieści minut, więc myślę, że też pójdziemy coś zjeść. Dokładnie, będę wam dawała update.
Właśnie jesteśmy w drodze na mecz. Uwaga, jedziemy do mojej szkoły. Właśnie jest um, otwarcie sezonu bodajże właśnie w mojej szkole. Co tydzień właśnie grają mecze futbolu. Um, szkoły właśnie rywalizują pomiędzy so sobą i właśnie y, pierwszy mecz jest w mojej szkole, więc mega się cieszę i jaram. Um, ciekawe jak to będzie wyglądać. Podobno właśnie widziałam, że tak, tak, tak.
No my też. No, bo zapomniałeś o nas, nie?
<laughs> No są wszyscy ogólnie jedziemy.
Zobaczcie nasze szczęście w piątek po pracy.
Um, Chyba się nie cieszą.
<laughs>
Um, a ty lubisz futbol przecież.
Ja będę tam Tesoro!
Nawet z tej okazji zakupiłam, uwaga, w naszym sklepie właśnie Tesoro, um, tam stacjonarnie w szkole można było kupić koszulki na tą okazję, więc jakby temat, jakby temat takich, jakby dress code to jest właśnie neon, czyli neonowo się trzeba ubierać. Mam jeszcze taką frotkę, żeby się tutaj e, odbi- jakby wyróżniać, okularki różowe, więc um, jaki, i takie jakby mam też spodnie dosyć niebieskie mocno, więc tak wygląda mój look. Um, na miejscu już się też spotkamy z dziewczynami, się umówiliśmy, um, więc ja już się nie mogę doczekać i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy będą cheerleaderki, bo widziałam, że już miały próby. Dzisiaj po całej szkole orkiestra latała i pewnie jakieś próby robili też, więc um, no, widzimy się na meczu. No co ja mam mówić? Czekaj, cię przedstawię najpierw. Siema kochani, jesteśmy tutaj, jest mega głośno, bo już tam wszyscy kibicują. O, i ze mną e, Kamila jest z Polski też. Przyleciała dopiero pierwszy dzień dzisiaj i akurat na mecz, więc tutaj już się ustawiają, jest dopiero e, osiemnasta czterdzieści i tam wszyscy już idziemy zająć miejsca! W ogóle mam brokat na twarzy, mega, ty pokaż się ślicznie. Ogólnie jesteśmy przed naszą szkołą. Zobaczcie, tutaj mamy szkołę, tutaj jest wejście. Ogólnie i tu jest nasz, taki nasz duży budynek od niebieskiego i takiego. Tutaj mamy wielkie schody. Tutaj mamy dziewczyny, które nagrywają TikToki. Niestety my nie umiemy w takie rzeczy, więc my sobie tutaj robimy fotki. I tutaj mamy schody ładne. Tak.
Chciałam wam powiedzieć fun fact o szkole. Otóż dowiedziałam się parę dni temu od mojej kochanej przyjaciółki pięknej, że ta szkoła miała być więzieniem, bo jest w super miejscu.
Tak.
I miała być więzieniem, ale nie jest.
Aha. Miało być więzienie, ale to cała szkoła, więc w sumie podobnie.
Więc tak, dobra, pa.
Akcja.
Hej, hejeczka.
Są nasze koleżaneczki tutaj, e, przedstawcie się.
Hej, hej, koleżaneczki, Róża.
Koleżaneczki, Róża.
Żaki. Coś
Tak, i chodzą z nami też do szkoły, więc powitać się miło ogólnie. E, tak, i tak tutaj nasza grupka się prezentuje, bo Kamila już poszła, więc ogólnie tak.
Okej. Super, byliśmy na meczu, było super, ale przegraliśmy.
Wow! Yeah. Przegraliśmy bardzo dużo, ale fajnie się bawiliśmy, był fun.
Tak. Byliśmy minionkami.
Wow. Co się dzieje? Czujesz po tym, jak przeciwna drużyna cię podrywała?
Ciola Boże, trzeba ochronąć.
Kur...
Poderwało mi właśnie dwóch futbolistów. Idziemy się zabić.
Oh my god.